Nie, nie będę mi się chciało. No, poczekaj. Muszę tego.
A ile ty masz FPS-ów w Minecrafcie plus minus?
No tak 150, ale z OBS-em to pewnie z 70.
Oj, to nie.
Kurna.
Wariacie, ja na swoim starym laptopiku, gdy nagrywałem, miałem 150 FPS-ów plus minus. A jeżeli ty masz 150, to mówię ci 20, 30, może 60 przy dobrych wiatrach.
Zobaczymy, poczekaj.
Ale spróbuj.
Będzie drugiego jak ja. Diamenty ciągle ze szkła. Nigdy nie będzie drugiego jak ja.
Poczekaj.
Diamenty jak ze szkła. Wszystko najlepiej mi da. Szybko, bo mi ja czas nigdy nie...
Poczekaj. Ej, ej, zobacz coś.
No ty żydowska pało, ty!
Minestar.
Ej, chłopaki, mam 24 kopki i 75 refów.
I to Wiktor Nexo nie oddaje ranku?
To jest dobrze? Bo nie wiem.
Ogólnie nie? Czy Wiktor Nexo nie oddaje ranku? Przypadkiem, bo on się dwa razy złożył.
Rekrutacja
Nie wiem, czy daje rank.
do planu.
Znaczy na pewno daje dupę trochę.
Ty, chłop do mnie pisze, że ja chcę.
Boże, wyłożyłem się! Boże, czy ty to...
Jakiś podłoga, hyper podłoga. Ej, chłopaki, bo chłopce.
Wstecz. K.
Dawaj go, dawaj go.
Tryb zwolniony 60.
Wszystko najlepiej mi daj.
Tylko pewnie się będzie wstydził.
Szybko, bo mi ja czas nigdy nie będzie.
To ja chyba Wiktor Nexo oddaję ranking.
Dobra.
Spytaj się go, czy ma Discorda.
Nie ma audio.
I napisałem do niego, a wypadł mi Discorda. To mu linka wyślę. I komu robi rekru? Komu robi rekru? Nie ja.
Ja mogę, ja mogę.
No, no to możesz.
Ej, ej, dobra, mam tego. Mam już to zrobione chyba.
Aha.
Poczekaj. Jej. Ej, poczekaj, komu mogę wysłać link?
Ja.
Dobra, to zobacz, czy wszystko działa.
Jaki link?
Ej, a chłop napisał, że...
Albo na czat macie. Sorry. Weź.
Ogólnie chłop napisał, że jednak nie chce do mojego klanu. A jaki skam?
Poczekaj, poczekaj, nie, chyba nie ten link skopiowałem.
Jaki dzieciak.
Poczekaj, a nie wiem, czy ten link to jest. Nie, poczekaj, to nie ten link.
Ej, Blondas.
Co?
Zoba na czat, co wysłałem.
Boże, przez to, że słońce mi oślepia zawodników, to nic nie widzę.
Ej, ej, zobacz, zobacz, zobacz.
Znowu Wiktor Nexu umarł.
Ej, a tobie by shadery nie poszły, nie?
Nie wiem.
Z tego co pamiętam, jak u ciebie włączyłem, to by nie szły.
Nie. Ja raz jeszcze raz odpaliłem jakiś z mojego laptopa i kurde spaliłem mi Minecrafta. <laughs> Laptop chciał mi się palić. I powiedział sobie już nigdy więcej.
Ej, weź coś
I tylko ranku oddaje, bo ten Wiktor Nexu daje ranku. A nie chcę pochodzić obok ligi, bo on chyba ranku oddaje. Bo on się wykłada w lidze.
Bambo.
Chłopaki.
A ile ma ranku?
Właśnie nie wiem, znaczy miałem powiedzieć, tylko on po prostu umiera 20 tysięcy lat. On chyba ranku oddaje.
No.
Czemu jest pies liderem?
Co? Jak to piesek jest liderem?
No to musi być na serwer.
Ej, wpisz coś tak. Ja napiszę. Wpisz coś tak.
Co ma pisać?
Na czat w YouTube'a to wklej.
A ale w tej chwili masz live'a?
Co?
No tak.
A czemu Bagdzio?
Ale bo chcę zobaczyć, czy wszystko działa.
A to później sobie na tego twojego live'ika.
Ja czemu napisać Bagdzio?
No bo to jest nazwa.
Czy twój... Ej, ty miałeś kiedyś nick Sexy Badzio?
Ta.
No tak.
Nie ma.
Co?
No.
Nie ma takiego rzeczy.
To jesteś ty?
Nie wiesz, to nie ja.
Ta, to jest on. To jest on.
Ej, ja nigdy o tym nie wiedziałem.
Ale o czym? A o czym?
<laughs> Albo dziwny dziobak, albo I have stoi gu.
Tego nie...
Nie, to już są...
Dziobak, kurwa.
Takich nie.
To już...
Dziobak.
Ale ej, a pamiętacie, bo ty z Nexem mnie namówiłeś, żebym zmienił z dziobaka na bagdzio.
No ta.
No bo ja miałem kiedyś dziobak.
No.
Ej, działa wszystko? Kalucha?
A podaj, gdzie ty wysłałeś ten link?
Mam w ogóle live'a u mnie.
Co?
Pisałem i wyskakuje jakiś multi, roteku, jakiś wszystko innego oprócz twojego live'a.
Gdzie ty wysłałeś ten link? Gdzie ty wysłałeś ten link?
Ej, a jak się sprawdza, gdzie się ma ten... Bo nie wiem, jak się kopiuje, ja nie wiem, jaki to jest link.
No. A to jest na YouTubie, tak?
No.
No to w wyszukiwarce masz tam link, ty idioto.
A dobra. Cicho. Ja tego nie wiedziałem.
Czemu tak toksik na jego live? Chcesz, żebym miał bana?
Wyglądasz jak chcesz ten? To zobacz live'a?
Macie.
Jak to ładnie wygląda?
Jakby odpaliłem OBS-a i tylko to. <laughs>
Lol.
Ale lagi są leciutkie.
Na moim live?
Oj.
Przejmę sobie live'a Tarantuli.
Gdzie ty wysłałeś?
Na czat.
Wysłałeś do logowania.
Co?
Ja nie wiem, gdzie to wysłałeś.
Czat!
Co to w ogóle jest? To jest w ogóle jakiś studio YouTube.
Jonas, weź mi wyślij link na PW.
No!
Co to w ogóle jest? I co to w ogóle jest?
Nie wiem. A czekaj.
Wyślij mi... Do...
Ale czat, przecież czat. Ale to już nawet jest YouTube.
Nie mam tego.
A u mnie jest jakiś link, ale to jest jakiś studio YouTube.
<laughs> Ej, dobra, ej, tego nie widzieliście. Dobra, poczekaj, bo chyba nie to.
Ah.
No czekaj, ustaw.
Cholery.
Ej, ty grasz w Warsy, czy nie?
Tak, gram Bedwarsy.
Ja wbijam też jedną.
Dobra, tylko sobie pobiorę Czekapiki Ultra, bo zobaczę, jak będą wyglądać.
Dobra, zamykam to w dupie.